W jaki sposób te duchy w nas wchodzą i dlaczego w jednych lżej, w innych e, trudniej. Niektórzy krzyczą, że bzdura, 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 na mnie nic nie działa, jestem silny, jestem samowystarczalny, tylko tak o, po, popatrzę albo splunę przez lewe ramię, albo w ogóle nic nie powiem i ode mnie wszystko odskakuje, nigdy ze mną nic się nie stanie. Zabobony. To jest średniowiecze.
To jest, jeżeli to by mówiła osoba na ścieżce rozwoju osobistego, byłoby to dobre stwierdzenie, prawidłowo, że tak myślimy, ale my wiemy, że w tej chwili świat ciemności, matryca, wysłała swoich żołnierzy wszędzie. I ci żołnierze to są właśnie te istoty ze świata astralnego, to są te duchy i różnego rodzaju inne różne istoty, które właśnie atakują nas, wchodzą, ale kogo atakują?
Tak, ale
Właśnie wykorzystują osoby, które mają słabą energię, które mają dużo negatywności w sobie, mają ciemność, tak?
a najlepiej, a najczęściej atakuje tych właśnie, nie, które albo wmówili sobie, albo nie chcą o tym słuchać, o istnieniu czegoś innego niż jego ciało fizyczne.